Zespół z Leszna grała Polonia zarówno w finałach kategorii U trzynaście, jak i U piętnaście. A Z S-u tej placówki w kategorii U siedemnaście debiutują na... I teraz szansa dla drużyny z Grodu Kraka. Piłka do lewej strony wychodzi. No bo oczywiście i w Krakowie, i w Lesznie mocne tradycje drużyn, które w jedenastoosobowej piłce występują, więc rusza Polonia, jest trochę wolnej przestrzeni dla Pajzerta Wawrowskiego, Boczarow, ale on traci futsalówkę z ostrego, bardzo ostrego. Jest przejęcie w środkowym sektorze boiska graczy z Leszna. Ucieka lewą stroną gracz Polonii. Przygaśli. Nie jest powiedziane, że oni za moment właśnie swojej szansy. Do końca. Z autu Polonia strzał, ale jest szansa dla Polonii w ostatnich sekundach. Sam na sam z bramkarzem nie wy... Rozpoczęła nam się ta druga część, ale nie było wykończenia tego podania. O, teraz przebitka wygrana przez Piątka. Odchylony daleki, ale niecelny ten wyrzut. Jeszcze raz zespół U E K-u. Rozpoczyna U E K, no i od razu strzał bez bramki na tej wcześniejszej sytuacji. Ależ znów precyzyjne zagranie na szósty metr. Łakomy z koła środkowego, proszę, mistrzostw Polski w Ustce. Jest strzał z ostrego. Ta piłka wprowadzona przez U E K, słupek, wyrzut bramkarza, no ale to jest od bramki do bramki zagranie i mamy pierwszy podczas tych mistrzostw bezbramkowy remis. Polonia Leszno dzieli się punktami z A Z S-em U E K.